Proszę Państwa, zeszłoroczny lockdown, a więc marzec 2020 roku, to wszystko było zamknięte. Ci ludzie z dnia na dzień stracili poczucie bezpieczeństwa, było bardzo niebezpiecznie i to nie tylko od strony zdrowotnej, tu wszyscy drżeli o swoje miejsca pracy, o swoje biznesy. Muszę podkreślić, że dzięki inicjatywie rządu, chodzi tutaj o program Polskie Szwalnie, setki firm, setki działalności gospodarczych i tysiące miejsc pracy zostało uratowane.
Jesteśmy dzisiaj w jednym z najważniejszych miejsc dla handlu w Polsce, jak i w województwie łódzkim. Jesteśmy w Rzgowie, gdzie producenci odzieżowi, jak i handlowcy mają swoje stoiska. Kwitnie tutaj handel międzynarodowy. Przyjeżdżają kupcy z rejonu Europy Środkowej, ze Wschodniej, jak i w ogóle z Europy, jak i z innych kontynentów. To bardzo ważne miejsce. Dlatego chciałbym wszystkim powiedzieć, iż w związku z odmrażaniem gospodarki handel staje się coraz bezpieczniejszy. Wszystkie przepisy sanitarne są tutaj spełnione, zatem zachęcamy kupców, handlowców do powrotu tutaj i do kupowania produktów, dlatego że kupując tutaj, w województwie łódzkim, od producentów z województwa łódzkiego, wspieramy polskiego pracownika, polskiego pracodawcę, a pieniądze tutaj wydane pracują na rozwój naszego regionu, jak i całej Polski.